Jak wiemy, w starożytności pogańskiej dominował mit wiecznego powrotu, a z tego mitu wyrastała kołowa koncepcja czasu, w której, czy według której to, co było, znowu będzie, a to, co jest, już było. Jakżeż wyraźnym, przejmującym wyrazem właśnie tej koncepcji kołowej czasu są słowa zapisane w księdze Koheleta. Pokolenie przychodzi i pokolenie odchodzi, a ziemia trwa po wszystkie czasy. Słońce wschodzi i zachodzi i na miejsce swoje spieszy z powrotem i znowu tam wschodzi. To, co było, jest tym, co będzie, a to, co się stało, jest tym, co znowu się stanie. Więc nic zgoła nowego nie ma pod słońcem. W gruncie rzeczy za tą koncepcją kryje się beznadzieja. Niczego dobrego nie można się już spodziewać. Będzie ciągły powrót tych samych rzeczy. Tymczasem wizja czasu głoszona w narodzie wybranym miała zupełnie inny kształt. Nie koła, ale strzały, gdzie przeszłość kończy się poprzez to, że wybiega się ku przyszłości. A teraźniejszość jest niezwykle płynną granicą między tym, co było, a co będzie. A to, co będzie, będzie nowe, będzie lepsze. To, co nowe, budzi nadzieję. Tak brzmi zresztą tak zwana protoewangelia, czyli pierwsza dobra nowina, jaką wypowiedział Pan Bóg po grzechu pierwszych rodziców, potępiając węża i mówiąc, że przyjdzie niewiasta, która zmiażdży temu wężowi głowę.
Że nieprzyjaźń między niewiastą a wężem zakończy się ostatecznie zwycięstwem niewiasty. Więc jakaś wizja, jakaś nadzieja, że nie do zła, nie do kłamstwa, ani do śmierci należy los człowieka ostatecznie. I w tę wizję niewiasty wpisuje się w dziejach Izraela zapowiedź przyjścia Mesjasza, specjalnego Bożego wysłannika, który wprowadzi nowy ład między ludźmi a Bogiem. Dzisiejsza zapowiedź, jaką słyszeliśmy w pierwszym czytaniu z Księgi Izajasza, jest taką dalszą zapowiedzią tego, który ma odnowić oblicze ziemi. I dlatego zapowiedziany przez Izajasza Mesjasz wskazuje najpierw na szczególne błogosławieństwo, jakim będzie obdarzony przez Boga. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił, posłał mnie, by głosić dobrą nowinę ubogim, by opatrywać rany serc złamanych, by zapowiadać wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, aby obwieszczać rok łaski pańskiej i dzień pomsty naszego Boga. Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Izajasz żył mniej więcej siedem wieków przed Chrystusem. Natomiast święty Jan Chrzciciel był już jego, Chrystusa, bezpośrednim poprzednikiem. Stąd zapowiadał przyszłość, ale już bardzo bliską. Za chwilę ona ma się urzeczywistnić. Za chwilę Mesjasz ma stanąć pośród swego ludu. I stąd istota posłannictwa Jana Chrzciciela opisana niezwykle zwięźle, ale bardzo dokładnie przez świętego Jana Apostoła, ucznia Chrzciciela, w prologu do jego Ewangelii.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, by zaświadczyć o światłości. I dalej treść tego, co głosił święty Jan Chrzciciel tym wszystkim, którzy przebywa, przybywali do niego do ujścia Jordanu i z Jerozolimy, i z Galilei, i z Samarii, i z nawet odlegl- bardziej odległych krain. Ja chrzczę wodą. Pośród was stoi już ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a którego ja nie jestem godzien, któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. I stąd ta postawa Jana Chrzciciela, wyrażona przez niego osobiście. Potrzeba, aby on, Mesjasz, który przychodzi, wzrastał, a ja abym się pomniejszał. I przyszedł Chrystus. Wypełniły się zapowiedzi proroków, w tym także wspomnianego najpierw Izajasza, a potem Jana Chrzciciela. Na początku swej działalności przybył do rodzinnego Nazaretu. I jak wiemy, dzień szabatu udał się do miejscowej synagogi i tam otworzył księgę, jaką mu podano, a była to właśnie księga Izajasza. I natrafił na miejsce, o którym słyszeliśmy. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. I jak dalej opisuje to wydarzenie święty Łukasz, Chrystus, zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były na niego zwrócone. Począł więc do nich mówić: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Inaczej mówiąc, to, co zapowiadał Izajasz przed wiekami i na co bezpośrednio wskazał Jan Chrzciciel, spełnia się wobec was. To ja jestem tym Mesjaszem.
I dlatego nie dziwmy się, że na początku słuchacze Pana Jezusa w synagodze nazaretańskiej przyświadczali Mu i dziwili się pełny, pełnym wdzięku słowom, które płynęły z Jego ust. Ta obecność Chrystusa w Nazarecie, a potem dalej, wskazuje na teraźniejszość, na to, że spełniają się zapowiedzi, że Mesjasz jest. Ale ta teraźniejszość u Chrystusa bynajmniej nie jest jakimś stanem stałym. Ta teraźniejszość misji mesjańskiej Pana Jezusa jest ukierunkowana bardzo wyraźnie znowu na przyszłość. Jego czas znowu przyjmuje kształt strzały biegnącej ku przyszłości. Bo kilkakrotnie, właśnie najpierw już u początku swojej działalności nauczycielskiej, gdy z apostołami udał się na północ Palestyny, tam gdzie wypływają wody Jordanu. Właśnie tam mówił, że musi iść do Jerozolimy i że wiele będzie tam cierpiał od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i że trzeciego dnia zmartwychwstanie. I cała konstrukcja Ewangelii i świętego Łukasza, ale także dwóch pozostałych synoptyków, Mateusza i Marka, jest tak zbudowana, że jest to dążenie od źródeł Jordanu do Jerozolimy. I w tym dążeniu na spotkanie śmierci i na swoje zwycięskie zmartwychwstanie Chrystus naucza, dokonuje cudów uzdrowienia, wskrzeszenia umarłych, wypędzania złych duchów. Pełni cały czas swoją misję mesjańską, właśnie zgodnie z tym, co pisał Izajasz, że Mesjasz będzie głosił dobrą nowinę ubogim, będzie opatrywał rany serc złamanych, że będzie przynosił wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę i będzie obwieszczał rok łaski od Pana.
My, drodzy siostry i bracia, złączeni w życie Chrystusa, w Jego śmierci i zmartwychwstanie, od chwili Chrztu Świętego też żyjemy ciągle przyszłością. Oczywiście pamiętamy o tym, co się wydarzyło. Ciągle wracamy do Ewangelii, także do pism Starego Testamentu, do apostolskich listów. Ale jednocześnie urzeczywistniamy, i to jest nasza teraźniejszość, mękę i zmartwychwstanie Chrystusa w Eucharystii, by wybiegać ku przyszłości. I stąd po przeistoczeniu, najświętszym momencie całej Eucharystii, na słowa kapłana oto ta wielka tajemnica wiary odpowiadamy: głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. To, co się wydarzyło. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie, które jest źródłem naszej mocy. I oczekujemy Twego przyjścia w chwale. To jest nasza przyszłość. Oczekujemy spotkania z Chrystusem, twarzą w twarz, a zwłaszcza wtedy, kiedy na końcu ludzkich czasów przyjdzie w chwale jako sędzia żywych i umarłych. Żyjemy zatem wizją paruzji, chwalebnego przyjścia, o którym tak wyraźnie pisał święty Paweł Apostoł w pierwszym liście do Tesaloniczan. Sam Bóg pokoju niech was całkowicie uświęca, abyś, aby nienaruszony duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście Pana naszego, Jezusa Chrystusa. I żyjąc taką przyszłością, szczęściem, które wtedy się otworzy dla nas i nie będzie miało żadnego końca, konieczna jest szczególna aktywność naszego ducha na co dzień, zgodnie z tym, co pisał, jak słyszeliśmy, święty Paweł. Radujcie się, módlcie się, dziękujcie Bogu, ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, co szlachetne zachowujcie, unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Twórzcie w sobie i wokół siebie dobro.
Twórzcie w ten sposób dla siebie fundament nadziei na tę chwilę spotkania z Chrystusem, które oby się skończyło tak, jak napisał święty Paweł w liście do Tesaloniczan, do ówczesnych chrześcijan nielicznych żyjących w Tesalonice i jak pisze także ciągle do nas. Sam Bóg pokoju niech was całkowicie uświęca. I o to właśnie, o to, aby móc doświadczać Bogu obdarzającego nas pokojem. I abyśmy radowali się tym, że sam Najwyższy uświęca nas. O to prosimy w tę dzisiejszą trzecią niedzielę Adwentu, w niedzielę Gaudete, w niedzielę cieszcie się. Amen.